Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Halo, halo. Witam wszystkich moich odbiorców, wszystkich subskrybentów, czy jak to się teraz mówi, mawia followersów. Witam Was o dziwnej pewnie porze, zapewne dosyć abstrakcyjnej dla wielu z Was, ale cóż, znajduję się po pierwsze na zupełnie innym kontynencie od niemalże pół roku, bo tutaj pracuję i mieszkam. Natomiast uważam, że jak ma ten przekaz trafić do tego, do kogo ma trafić, to i tak trafi. Poza tym ci, co mnie znają, to wiedzą, że słynę z pewnej spontaniczności i <laughs> w zasadzie trudno w jakikolwiek spodziewać się mnie w sposób regularny, dlatego że nie znoszę rutyny, nie lubię gadać dla samego gadania, czy budować relacji dla zasady, a kiedy mam coś do powiedzenia, wtedy staram się zabierać głos, aczkolwiek to też moje takie postanowienie noworoczne, tegoroczne, by kontakt z Wami, moi kochani odbiorcy, też budować w sposób bardziej regularny, bo wiem, że jesteście, wiem, że śledzicie moje działania, a ja tutaj przyznaję, ze względu na różne inne też swoje jeszcze działania zawodowe, życiowe też, często przyznaję się bez bicia, zaniedbywałem ten kontakt, brakiem regularności, ale wierzę w tak zwane działanie siły bezwładności, czy jak to mawia medycyna, czy ogólnie filozofia Dalekiego Wschodu, w tak zwaną siłę Wu Wei, czyli w działanie niedziałaniu. Także wszystko ma swoją przyczynę i myślę, że nic nie dzieje się bez powodu. To, że mnie też jakiś czas nie ma, to też nie znaczy, że zapomniałem absolutnie. W głowie mi się też pojawiają pewne nowe myśli, nowe koncepcje, nowe pomysły. Stąd też dzisiaj taki pilotażowy zupełnie odcinek, w którym w zasadzie mogę się unaocznić w postaci kamerki, aczkolwiek o, jestem, to jestem ja. Tak się zmieniłem lub nie zmieniłem po pół roku, jak kto woli. Oczywiście będę wdzięczny za te drugie opinie, że się za tą drugą opcję, że się jednak nie zmieniłem. Natomiast wracając do sprawy, też myślałem sporo na temat rozwoju moich działań edukacyjnych, bo przede wszystkim pracuję jako czynny muzyk, perkusista w teatrze, zatrudniony przez norweskie linie wodne Norwegian Cruise Line. Tutaj mogę wzbogacać swoje doświadczenie sceniczne, pracując z wieloma, całą masą muzyków z całego świata praktycznie. Niesamowicie cenna przygoda i doświadczenie dla muzyka. A jednocześnie też gdzieś tam zbieram myśli, żeby te swoje edukacyjne działania jeszcze bardziej uskutecznić, żeby dawać jeszcze większy konkret. Skupiony właśnie na efekcie takim czysto praktycznym, jakim jest przynajmniej dla mnie praca muzyka koncertującego, grającego dla ludzi, grającego z muzykami.
Stąd też taki prowokacyjny troszeczkę tytuł tego spotkania. 4Drummer, Szkoła Perkusji Online, bo taką pierwotnie nazwę przyjąłem. Co dalej z tym pomysłem, jak dalej będę starał się lub nie będę starał się, ale pewnie odpowiedź jest jasna, że jednak będę, skoro tutaj jestem. Będę starał się rozwijać tę koncepcję i iść dalej tym torem, dając cenne materiały Wam, osobom śledzącym moje poczynania i korzystającym z moich właśnie wszelakich perkusyjnych materiałów. Zależy mi na jak największej skuteczności, więc też to będzie tak, to jest takie spotkanie, w którym głośno będę wyrażał swoje myśli i w pewien sposób sprecyzuję je w 10 punktach, żeby też pokazać Wam, że no mam konkretny pomysł na to, jak rozwinąć działania swoje edukacyjne w tym roku i być może w kolejnych. Myślę, że na pewno w kolejnych, jeśli będę czuł feedback i to, że te materiały będą się Wam podobać. W oparciu o tych 10 punktów, które postaram się tak szybko poruszyć, będę tworzył dalej i no, wierzę w to, że będą to, tak jak powiedziałem, działania jeszcze bardziej owocne, skuteczne, bardziej skondensowane lekcje, materiały traktujące temat perkusji z wielu różnych stron, ale przede wszystkim w sposób praktyczny. Dobrze. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć koniecznie, to może wyłączę się chwilowo z wizją. To jest moje takie prowokacyjne zdjęcie. <laughs> Akurat zrobione zostało na macie treningowej. Już na koniec treningu jestem tutaj totalnie spocony. Stąd taka głupia trochę mina. <laughs> No ale cóż, prowokować jest niekiedy rzeczą ludzką. Natomiast przełączę teraz planszę na taką oto tutaj i postaram się w miarę precyzyjnie te 10 punktów omówić, by dać jak największy konkret. Pierwsza i najważniejsza sprawa to cel, czyli jaki jest cel prowadzenia moich działań internetowych, tak? No bo wiadomo, że kontakt, a może nie będę taki, może włączę na chwilę swoją buzię. Wiadomo, że kontakt osobisty z uczniem, lekcje przekazywane twarzą w twarz, tak, czy ręka w rękę, to jest coś absolutnie bezcennego i żadne zdalne nauczanie tego nie zastąpi, tak? Absolutnie nie jest to moim celem. Tak samo jak nie jest moim celem konkurowanie, chociażby z Drumeo, wielkie słowa, wiem, ale także z innymi korepetytorami czy edukatorami polskimi, bo uważam, że każdy ma coś cennego, co może dać od siebie. Ja zresztą też ucząc innych też zawsze się uczę. Uważam, że w ogóle nauczanie jest procesem dwustronnym, jak zasady dynamiki Newtona.
I tak samo ja uważam, że też mając pewne zasoby i cenne przemyślenia, przede wszystkim doświadczenie też ogromne jako muzyk już praktyczny, jako grający w wielu, wielu różnych składach, wiele różnych gatunków muzycznych, w wielu różnych sytuacjach, też mam coś cennego do zaoferowania, co też staram się czynić. Więc celem moim jest, tak jak mówię, nie konkurowanie z kontaktem osobistym z nauczycielem, bo tego się nie da zastąpić, absolutnie, ale jest moim celem zainspirować, dać pewien nowy sposób myślenia, patrzenia na instrument, pewien nowy zasób ćwiczeń, uporządkować wiedzę, bo też tak naprawdę jestem troszeczkę połączeniem umysłu artystycznego, takiego lekko chaotycznego, ale też umysłu ścisłego, jako zresztą magister inżynier po Politechnice. Gdzieś tam jakoś się uporządkowałem w tym myśleniu takim analitycznym bardziej, więc uważam, że to jest cenne, by umieć właśnie te dwa światy połączyć. Taki artystyczny nieład z jak najbardziej uporządkowanym, na ile się da, i wówczas osiągamy lepsze rezultaty. Czyli cel: dawać inspirację, dawać konkretny zasób materiałów, takich, że tak powiem, dodatkowych, uzupełniających, ćwiczeń, trenować wspólnie, zdalnie, na ile się da, bo też da się to zrobić, budować pewną relację. O tym będę mówił za chwilę. Kolejna ważna, ważna sprawa, dla kogo są lekcje tworzone przeze mnie. Tutaj warto sobie o odbiorcy powiedzieć parę słów, bo z tego też wynika sama treść, tak? Ja bardzo często skupiam się na podstawach, uważam, że podstawy są niezmiernie ważne i im dłużej gram na bębnach, a gram już naprawdę, w zasadzie ponad 25 lat, to tym bardziej skupiam się na podstawach, na wracaniu do podstaw. I oczywiście lubię tworzyć content bardziej skomplikowany, różne połamane rytmicznie, frazowo, metrycznie ćwiczenia, ale jak najbardziej uwielbiam do tych podstaw wracać i też wiele materiałów tworzę w oparciu o zupełne podstawy, także osoby początkujące całkowicie serdecznie zapraszam i zachęcam do moich lekcji, które notabene pojawiają się zarówno tutaj na YouTubie, a myślę, że będą się pojawiać częściej, również na moim fanpage'u. Podam zaraz jego stronę, Paweł Ostrowski, Drum Trener na Facebooku, na Instagramie Paweł Ostrowski, pisane razem .pl.
No i wreszcie na newsletterze, który to też można subskrybować i mam subskrybentów całkiem sporo. Podam jeszcze adres mojej strony, na której można się na ów newsletter zapisać. Oczywiście newsletter jest całkowicie darmowy. Paweł Ostrowski pisane razem .pl. Tutaj na dole jest adres strony. Tutaj można pobierać po zapisaniu się, otrzymywać tak naprawdę wszelkie materiały, które będę tworzył, a także całkiem sporo materiałów dostać można, które już stworzyłem i są ustawione jako taka kolejka do wysyłki. Myślę, że osoby, które jeszcze nie znają mojej strony i moich materiałów, no przynajmniej kilka z tych treści na pewno docenią. Czyli uważam, że jakby treściowo, merytorycznie tworzę zarówno dla osób początkujących, jak już osób grających dłużej, średnio zaawansowanych, może też zaawansowanych, taką mam nadzieję, szukających inspiracji. W jaki sposób uczyć? No, pytanie kluczowe, tak? No bo tak jak powiedzieliśmy sobie, nauka przez internet nigdy nie zastąpi tej bezpośrednio czerpanej twarzą w twarz, ale poprzez różne ćwiczenia, które dobieram w zależności od potrzeb, od danej tematyki, staram się tak wszystko poukładać, tak materiał też skondensować, by dawać zarówno treść filmową w postaci lekcji tutaj, tak jak tutaj na YouTubie, czy wrzucanej już w postaci filmu, jak również materiału PDF z nutami, czasem z jakimś opisem. No i to, co też będę chciał wdrożyć jak najbardziej, to teraz trening online w czasie rzeczywistym, żeby człowieka zachęcić, żeby adepta perkusji zachęcić do wspólnej pracy w wolnym tempie, na spokojnie ćwiczymy razem. Jak komuś jest za wolno, za szybko, może sobie jeszcze film na YouTubie zwolnić. Jak nie daj Boże za szybko, to przyspieszyć. Aczkolwiek raczej odradzam silenie się na prędkość od razu. Lepiej zwolnić i skupić się na tych szczegółach, dopracować to, co należy jeszcze dopracować. Czyli staram się w sposób mieszany te materiały dawać, albo przynajmniej, to znaczy innymi słowy, dawać taki miks jak najbardziej uniwersalnych treści, czyli film, zapis nutowy. Niekiedy są to również podkłady muzyczne, bo też sporo takich rzeczy tworzę. Spory nacisk też kładę na pracę w sekcji rytmicznej, więc takie podkłady sekcyjne tworzę, dużo ich stworzyłem w swoim życiu na potrzeby różne i moich podręczników, i innych szkół i kursów, więc też niekiedy, myślę, że dosyć często nawet będę dawał w bonusie takie właśnie różne muzyczne podkłady, żeby przyjemniej się ćwiczyło. Dobrze, kolejnym i równie ważnym punktem jest uniwersalność, czyli to, że nauczając staram się skupić na takich najbardziej uniwersalnych cnotach perkusyjnych i na umiejętnościach, które przydają nam się niezależnie od gatunku muzyki, który gramy, niezależnie od tego, czy gramy szybko, wolno, głośno, cicho. Są to pewne takie ogólnomuzyczne, jak najbardziej wykorzystywalne w każdej niemalże sytuacji cechy, które rozwijać powinniśmy, takie jak precyzja time'owa, jak artykulacja, jak rozpiętość dynamiczna, jak koordynacja, jak umiejętność orkiestracji, czyli przenoszenia pewnych ćwiczeń z werbla czy z padu na cały zestaw, jak umiejętność pracy w sekcji rytmicznej, czyli tak zwana sklejalność z zespołem, niesamowicie ważna, umiejętność budowania groove'u i to takiego groove'u, który napędza zespół, który scala zespół. Na pewno też umiejętność improwizacji, pracy na całym zestawie, zarówno w kontekście grania groove'u, jak i solówek, aczkolwiek ja zawsze to powtarzam, jestem zdecydowanie większym zwolennikiem grania groove'ów i pracy sekcyjnej, zespołowej niż solistycznej i budowania efektownych solówek, przejść i tak dalej. No może przez to nie osiągnę wielkiej sławy nigdy gdzieś tam w social mediach, no ale dzięki temu za to gram z różnymi muzykami dosłownie na całym świecie i czerpię z tego ogromną radość i przyjemność. A nie ukrywam, też zawsze do kieszeni wpadnie jakaś tam sumka, okrągła sumka w dolarach. Także jak najbardziej zachęcam do rozwijania właśnie tej uniwersalności pracy z ludźmi, czyli przede wszystkim rozwijania umiejętności grania groove'u na zestawie. Kolejna sprawa, równie bardzo ważna, to inspiracja. Ja celowo używam tego właśnie określenia, a nie słowa motywacja, tak? Bo można się motywować, że ja... Kolejna sprawa. Nie jestem pewien, czy ta transmisja się teraz nie przerwała. No bo niestety, powiedzmy to szczerze, Ameryka jaka jest, taka jest, ale internet ma całkowicie do dupy. Pod tym względem bijemy ich wszystkich na głowę w Polsce. No dobrze, mimo wszystko zaryzykuję kontynuowaniem. Czyli kolejna niezwykle istotna, moim zdaniem oczywiście, kwestia to budowanie pewnej społeczności, no bo jesteśmy jako ludzie istotami społecznymi. Granie na instrumencie też jest swego rodzaju budowaniem społeczności z zespołem, z innymi muzykami, z publicznością, więc absolutnie też poprzez lekcje, udział w moich materiałach wierzę w to, że też budujemy pewną społeczność. Zresztą mam kontakt z wieloma z Was i mamy swoje grupy na Facebooku, które też aktywizuję, przepraszam, i też jest to zawsze wzajemna relacja i wzajemny support, wsparcie dla siebie.
Progresja, czyli kolejna istotna kwestia, o której nie mogę nie wspomnieć, czyli no jednak nastawiam się na rozwój, czyli naszym założeniem jest to, by progresja, by się rozwijać, by posuwać się do przodu i czuć postęp perkusyjny na różnych płaszczyznach, tak jak powiedziałem, tak? Czyli ćwiczymy różne aspekty grania na perkusji, no i chcemy realnych efektów, więc tą progresją będzie to, kiedy lekcje są regularne, kiedy czujesz, że dane ćwiczenie Ci się przydało, kiedy czujesz większy komfort w graniu, większą swobodę, łatwość i nad tym też będę się skupiał i nad tym będziemy pracować. Wreszcie, no, żeby mówić o progresji, no to musimy w pewien sposób zmierzyć swoje efekty, czyli mierzalność jest jakże istotnym również elementem, takim już konkretnym sprawdzenia tego, na jakim poziomie jesteśmy, na ile udało nam się ten poziom grania zwiększyć, a może jest coraz gorzej. <laughs> No, tego chcielibyśmy uniknąć, więc mierzalność to też pewne konkretne wartości, czy w przypadku budowania szybkości jest to po prostu zwiększanie tempa, w przypadku rozwijania dynamiki jest to zwiększanie zasobu głośności między cichym a głośnym graniem tego kontrastu dynamicznego, czy jeśli mówimy o koordynacji, to też umiejętność coraz bardziej skomplikowanego rozkładania danych ćwiczeń na zestaw i tak dalej, i tak dalej, więc ta mierzalność jest jak najbardziej paradidla. Czy wgrywam jakiś podział polirytmiczny, liniowy. No ale po jakimś czasie naturalne jest, że mój umysł jest już przeciążony, więc robię sobie przerwę, zaczynam ćwiczyć inne rzeczy lub w ogóle przerwę od grania sobie robię, ale polecam, no, kiedy już pracujemy, skupiam się nagle na jakimś zupełnie innym temacie i później dopiero wracam do pierwotnego ćwiczenia. Co się okazuje? Umysł potrzebuje czasu zakodować te informacje, przetworzyć je, zapisać w pamięci mięśniowej i nagle to ćwiczenie zaczyna dużo lepiej wychodzić po przerwie, po tym, gdy poświęciłem pewien czas na zupełnie inne rzeczy. I to jest naturalne, ta zmienność jest bardzo ważna w świadomym budowaniu treningu i też będę ten element stosował w lekcjach online, które, no, tak jak obiecałem już lada dzień, bo wracam do kraju, uregularnię. Więc zmienność na zasadzie zarówno różnych aspektów gry, różnych tematów, ale też, tak jak powiedziałem, konkretnej, świadomej pracy, by sobie to taką metodą na kanapkę przekładać. Tak? Ćwiczę jedno, powiedzmy A, później B, C. Później wracam znowu do A, znowu B, znowu C. I tak stopniowo pnę się w górę, jeśli chodzi o nabyte umiejętności. No i wreszcie, co by się nie ograniczać, a co by nie mówić też, nic tak nie inspiruje jak inni ludzie.
Moje lekcje to również goście, którzy czynnie, w co wierzę, bo przyjaciół mam wielu i wielu wybitnych perkusistów polskich jest niesamowicie otwartych, co mnie niezwykle cieszy. Zapraszał będę różne ciekawe osoby do spotkań i myślę, że tym samym jeszcze bardziej urozmaicał tworzone przeze mnie materiały, no bo cóż, nic tak nie inspiruje jak inni, a zwłaszcza wybitni ludzie, więc jak najbardziej też no, liczę na to, że ci goście będą nas jeszcze bardziej inspirować wzajemnie, zarówno mnie, jak i ciebie, potencjalnego odbiorcę. I no cóż, w tych oto 10 punktach, żeby też nie gadać za długo, zamknę tą prezentację, jednocześnie wyrażając nadzieję do szybkiego spotkania, bo tak jak powiedziałem, jestem zdeterminowany przez ten czas niepobytu w kraju, sporo sobie gdzieś tam w głowie tworzyłem różnych wizji, trochę poukładałem, czy jeszcze trochę bardziej poukładałem, tak, bo jak to mówią, <laughs> facet nigdy nie dorasta, tak? Zachowuje zwykle ten swój poziom mentalny trzynastolatka. Oczywiście to taki żart, bo moje lekcje, ci, którzy mnie znają, też obfitują w różne żarty. Jako że jest czas konkretnej pracy, skupienia się całkowitego, solidnego, ale też absolutnie istotny dla mnie zawsze jest moment odpoczynku i pewne żartobliwe podejście, również zdrowy dystans. Także słuchaj, serdecznie zapraszam. Tak jak powiedziałem, lekcje te będą już w najbliższym czasie rozwijane. Cykl będzie kontynuowany, poszerzany o różne materiały. Żeby za dużo nie gadać, po prostu zapraszam do zapisu przez pawelostrowski.pl lub jeśli już jesteś zapisany, zapisana na mój newsletter, po prostu śledź moje działania, aktywności. O kolejnych materiałach będę informował na pewno zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku, jak też Instagramie. No i cóż, do szybkiego zobaczenia.